Cześć, ja jestem Hurta, Kuba ze mną jest brat.
Siema.
I dzisiaj nagrywamy drugą część, e, jak to się nazywa?
Jailbreak.
Jailbreaka w Minecraft. E, jak widzicie, Leon, nie strzelaj.
Nie robiłem.
E, pierwsza część miała mało wyświetleń, więc jeśli ta część wam się za bardzo nie spodoba, to już nie nagram trzeciej, jeśli nie wyjdziemy z więzienia, ale dobra. E, e, musimy przeczytać, więc tak, chyba plan A już zrobiliśmy. Musimy... A, to już też zrobiliśmy. Plan B też już zrobiony, czyli plan C został. E, mieliśmy ich zabić i wyjść. Czy to już jest wyjście? No nie wygląda na wyjście. Więc poczekajcie, musimy sprawdzić wszystko. Tutaj stąd zeszliśmy, czyli powinniśmy wejść na, raczej tu. Nie, tutaj, <laughs> czyli jednak tam. E, dobra. Czyli tym młotkiem powinno się to zniszczyć, tak? Nie da się. Okej, ale... Nie no, czekajcie, coś tutaj trzeba zrobić.
A skąd masz ten miecz?
No dostałem tam, w tej skrzynce, czekaj. Hammer... G... H, I. No cały czas jest e, zabij tych strażników i wyjdź, ale... I teraz, gdzie tutaj jest wyjście? Żeby się... Na tym boisku coś jesz? Jest? <laughs> Na tym boisku coś jesz. <laughs> Y...
Ja nie wiem. Na tym boisku.
O, tu jest chłop, tam jest! O kurde, ile strażników tam jest! Oj, oj, oj. Będzie problem. Dobra. Jest tam jeden strażnik. Dzień dobry. I czemu on wszedł? Czy on... Dobra, on nie chce się ze mną bić chyba. Ej, co? Co się stało? Ja nie mam kreatywnego, nie? O kurde! No już zaczął, już zaczął. Dobra, ja go zrzuciłem. Czy on ma... Tak, ten miecz ma odrzut, ja ich zrzucę. A! No dawaj, spadaj, no nie! Leżysz, dobra. Oni wchodzą też po drabinie, więc... Yy, mamy problem. Ale dobra. Czy tutaj? Dobra. Okej. Czekajcie.
Czy tutaj jest wyjście?
A nie! Dobra, jeszcze ten... Nawet jeszcze planu A nie zrobiliśmy chyba. Ale... Dobra. Ojej. O nie.
Tutaj są ścieki.
Najgorsze miejsce.
Czyli?
Właśnie nie wiem, czy ja tu byłem już? Chyba nie, no na pewno nie byłem. O nie, Boże, tam jest tak ciemno. Uwaga, skar... No, oj. Jak ja mam tu przejść? O nie. Jak ja mam tam przejść, jak to nie ma? E, dobra.
Poczekajcie. Tutaj łatwo doskoczę, ale... O nie. A tutaj coś jest? Nie. Jak tam wejść? Oj.
A z...
A drabink... Nie no, przecież nie da się nic zniszczyć, bo jesteśmy na przygodowym trybie, więc się nie da nic zniszczyć. Ale poczekajcie.
Ej, a...
Kurczę. No co?
Dasz na chwilę?
Nie.
A patrz, a tam jest i tak... Patrz.
No co? No mów.
Skocz na ten pierwszy.
Dobra, postaram się. Kurczę, no.
I obok jest jakiś.
Serio?
No.
A, dobra, już widzę.
Też niski.
Poczekajcie, jeśli mi się nie uda teraz, to zrobię cięcie krótkie, żeby, żebyście widzowie się... No właśnie, zrobię cięcie, aż mi się uda na ten pierwszy blok skoczyć. No dobra, skoczyłem. I, y, czekajcie, bo tam... Hmm, bo tutaj są takie dwa bloki, które... Ale nie no, Leon to nic nie daje. Bo patrz. Bo to jest na tym samym poziomie co to. Czyli... A jak z tego nie umiem doskoczyć, to z tego też nie mogę doskoczyć. Więc Leon... Musimy, dobra, uważam. Ile to jest bloków? To jest jeden, dwa, cztery około. To jest... I tutaj chyba też są cztery, jak nie pięć. Czekajcie, jeden, dwa, trzy. No tak, cztery, czyli powinienem dos... Kurczę, pieczone. Dobra, widzowie, doskoczyłem. Teraz ostatni skok. No nie! Jest! Boże, tyle prób było. I nie chciałem tego nagrywać, bo to było tak nudne, bo ja skakałem tyle razy na to i w końcu się udało, Boże. Dobra, lecimy dalej, bo... O, tyle było nerwów przy tym. Tutaj jest jakaś drabinka, więc zobaczmy. Okej, ale tutaj ciemno, właśnie. O, ja nic nie widzę! O nie. Czekajcie. Co ja mam zrobić? Bo ja nic nie widzę. Co? Czekaj. Czy zaczarowane, czy zenchantowane jabłko daje ten ym, Night Vision? Żeby było widać coś? Czekajcie. No nie. Boże, to jest takie ciężkie, bo ja nic nie widzę. Chyba że poczekajcie, zwiększę sobie oświetlenie gry. Dobra, widzę, widzicie, zwiększyłem jasność na sto i teraz widzę, że tam jest trapdoor. I tam, czy tam jest jakiś przycisk? Czy nie? No nie ma nic i najprawdopodobniej to tam coś jest. Albo tam było. Ale nie wiem. O Boże, czekajcie. Tutaj nic nie ma. Tak, tutaj jest ciemność, dobra. Czy, czy ja naprawdę wpadłem do tego i nie mogę z tego wyjść?
Dobra, widzowie, przyznaję się, wyleciałem tutaj na kreatywnym, bo już mi się nie chciało ten wychodzić jakoś. Czekajcie, a co te dziury tutaj są? Tutaj jest jeden... To jest podejrzane, bo tutaj jest jeden, jedyny chyba. Chociaż nie wiem, może to jest jakiś błąd mapy, ale to jest jedyny... Nie no, nie da się niego zniszczyć. Tu jest bedrock. Kurczę, co ja mam zrobić? Ty, ja znowu tutaj wlazłem. O nie, ja... Ja znowu tu wlazłem i trzeba znowu ten. Ja... Ale dobra. No poczekajcie. Co tutaj... Czy tutaj coś jest? Bo może ja coś przegapiłem. Czy tutaj... Czy tam coś jest?
A ja tutaj co, je, co robi tam ta drabinka?
Kurczę. No to, żeby się po...
A.
Kurde, tak mnie wystraszyłeś. Tam, nie no, tam i tutaj są bloki, ten, yy, bloki ciemne, więc na pewno tam już nic nie ma, ale czy tutaj, może na tym odcinku prawie nic nie zrobiliśmy, bo stoimy cały czas w miejscu. O nie, dobra. Dobra, widzowie, szukaliśmy kilka minut, nie? Wszystkiego, nie mam pojęcia, gdzie co jest. Y, też tam widzieliście ten trapdoor, nie wiem, gdzie jest ten guzik, szukaliśmy go po całej mapie, więc no niestety musimy skończyć tą serię, bo ja nie wiem już, co dalej robić. Tutaj w książce, w książce też już nie ma napisanego tego, bo ja już chyba wszystko zrobiłem. Plan A to też już zrobiliśmy przecież, bo mamy armor, no i tutaj tylko żeby zabić, ale ja nie wiem kogo i gdzie, więc yy, no teraz włączymy tryb widz, czyli to jest taki spectator, ale na telefon. W ogóle wiem, <laughs> dziwne, że to dodali do Minecrafta. I tutaj, jak widzicie, można przenikać przez bloki i zobaczymy po prostu tą całą mapkę, resztę tej mapy, żebyście wi-, widzowie mogli zobaczyć. Więc tak, tutaj mamy ten trapdoor. Zobaczmy, co jest w środku. Czekajcie chwilę. Yy, zmienię sobie tryb na sekundę na kreatywny. I teraz oświetlę tutaj. Yy, dobra, i teraz tu jest jakaś płytka. I tutaj był już koniec. I wystarczyło guzik znaleźć. Albo coś. Czyli teraz na, na tym, na spektatorze spróbuję znaleźć ten przycisk, chociaż nie wiem, czy to ma sens, jak już wszystko pra-, przeszliśmy. Tutaj, jak widzicie, no postarali się dużo.
Więzienie.
Tutaj są command bloki jakieś. Fajnie, tutaj jest to więzienie, w którym zaczynaliśmy w ostatnim odcinku. Tutaj to wszystko. Fajna mapa.
No tutaj jest to. Tutaj y, kolejne więzienie. Ci strażnicy. Fajna koszykówka.
Hmm.
I czekajcie, bo chcę zobaczyć, czy my czegoś nie przeoczyliśmy w tym, w drodze tutaj. Chwila. My tu weszliśmy?
Tak.
A tu?
Tutaj wszedliśmy.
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 Tam, tam weszliśmy, tutaj wszedliśmy.
Hmm.
A, tutaj nic, tutaj nic nie ma. Ale dobra. Czyli nie wiem, jak to jest ukryte. Ten przycisk albo coś, albo ten... Nie no, tam nie ma żadnego przycisku. Już sprawdzałem. O, tutaj bardziej oświetliłem. No jak widzicie, tutaj nic nie ma. Więc albo mapa się zbagowała, albo my po prostu nie umiemy w tą grę. Dobra. Ostatni odcinek to już było na tyle. Zostawiajcie łapeczki w górę, subskrybujcie kanał, bo do końca wakacji wbijamy czterysta subów, już mamy y, trzysta siedemdziesiąt trzy, więc dwadzieścia siedem subów brakuje. No, wpadajcie do mojego brata.
Leonek dwadzieścia siedem.
No i pa!